No, jaki groźny kotek, jaki groźny. No proszę. Już nie gadasz do mnie? Tak gadałaś do mnie przecież. Coś chciałaś powiedzieć na s, tak? Ko kocham, ko, kos, kosam cię? Jak co to miało być z tym sy? Bo ja nie wiem, wiesz? Proszę, ty jesteś fajna kiciunia, o. No się bardzo, jaka ładna kicia. Jaka dzielna. Brawo, brawo. No super, to ja cię już nie męczę. No już dzisiaj byłaś ekstra, jutro muszę zawieść twoje zaufanie. I rano niby jedzonko ci dawać, a tak naprawdę to cię haps i do kontenerka. Wiesz? Nie syczysz już na mnie? No co ty? Nie poznaję cię w ogóle. W ogóle tego kotka nie poznaję. W ogóle. No, troszkę taka spięta jestem, powiedz. Ale nosek już coraz bardziej czysty. Fajny, różowy. Może będzie z ciebie coś, co? Jakiś człowiek z ciebie, hmm? Może się tutaj dasz pokazać i może ktoś cię zechce. Hmm? Czy będziesz tu siedzieć u mnie i siedzieć i się nudzić? Na razie nawet twój braciszek nie ma ani jednej propozycji. A on jest taki milutki, ale ty też, proszę. O, coś mi się wydaje, że zostaniemy przyjaciółkami. A co tu się wyprawia? A to Ptyś. Ptyś miał przygodę, bo wyszedł na korytarz, a tam za tą szybą fiki-miki czekają na wylizywanie misek. I jak on zobaczył fiki-miki, to narobił sobie irokeza. I ja go na wszelki wypadek ciach zawszasz i do pokoju, bo nie wiedziałam, co on zamierza. Natomiast jak zobaczył całusek fiki-miki, to też zrobił irokeza i zwiał i siedzi tam wysoko gdzieś. O, tam w samym rogu, widzicie? Chodź, całusku, one tu nie przyjdą, kochanie. No chodź. Także on się przestraszył.
Piękności ty, ty. No i mogę wam już zdradzić, bo już uczestniczki live'u to już wiedzą, że była dzisiaj odwiedzić go pani Agnieszka. Pani Agnieszka jest osobą wyjątkową, ponieważ śledzi moją działalność od początku. Od ośmiu lat, więc po prostu, ponieważ ja codziennie, codziennie nadaję, czy wcześniej pisałam o różnych rzeczach, a teraz o kotach, no to można powiedzieć, że doskonale mnie zna. <laughs> Pamięta te wszystkie koty, wszystko wie. Niesamowita osoba. Spotkać kogoś tak wiernego czytelnika, to jest niesamowite. No i pani Agnieszka chciała już wcześniej Karola Małego. No ale Karol Mały zaprzyjaźnił się z Karolem Dużym, więc rozumiała to oczywiście. Odpuściła tą propozycję dla dobra kotów. No i upatrzyła sobie Iwo. I już <clears throat> była zdecydowana, bardzo chciała. No a ja do niej dzwonię, mówię, pani Agnieszko, no chcą dwa kotki. Chcą Iwo i Igę razem. Co robimy? Ona mówi, no wiadomo co robimy, no koty się liczą. Kto zepsuł, powiedz, cały drapak? No kto? Kto jest takim łobuziakiem? No i być może, znaczy nie być może, tylko no wszystko wskazuje na to, że już e, Ptyś nie będziesz już szedł w żadnej parze, w związku z tym nie, nie ma w ogóle o czym mówić. Ptyś jest pani Agnieszki i jutro zmieni domek. Nie lubię takich zapowiedzi, bo ja jestem strasznie przesądna. Jeszcze przed nami cała noc, pół dnia. I ciotka Gosia jest tak przesądna, że się boi nawet o tym wspominać. No ale wspomniałam. Wszystko będzie dobrze po prostu. Tak? Ti. Chodź malutki, o jaką przeżył to spotkanie z Fiki Miki. Także żegnamy się na dzisiaj z ciotkami piękności. No, pa, pa, pa.